Cześć widzowie! Superman jest ostatnim Kryptończykiem, który pod wpływem żółtego słońca staje się nadludzko silny fizycznie, dostając też inne moce. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, ile podnieść może Superman. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Superman urodził się na Kryptonie, który jest znacznie większy od Ziemi, przez co Krypton miał większą siłę grawitacji niż błękitny glob, dzięki czemu Superman na Ziemi jest znacznie silniejszy, co działa trochę jak astronauci na Księżycu, co pozwala im wyżej skakać, przy czym w komiksach i filmach Superman może podnieść całe 2 miliardy ton, gdzie sam Empire State Building waży zaledwie 365 tysięcy ton. All-Star Superman, który jest jedną z najpotężniejszych jego wersji, mógł ładować swoje moce do granic możliwości, pobierając energię ze słońca, co ostatecznie go zgładzi, jednak posiadając tę moc Superman mógł jedną ręką podnosić aż 200 trylionów ton, gdzie masę planety Ziemi Cavendish oszacował na 6 miliardów bilionów ton, czyli 6,21 zer i jeszcze więcej, więc Superman Ziemi by nie podniósł, ale w tej formie mógłby podnieść znaczną jej część, co jest godne podziwu, bo gdyby nie patrzeć, to jest on tylko człowiekiem, tyle że z Kryptonu. Ostatni syn Kryptona może bez najmniejszego problemu podnieść 100 ton, będąc najsilniejszym superbohaterem klasy 100, gdzie sam najwyższy szczyt Mount Everest waży 175 miliardów ton, co znaczy, że Superman w momencie walki z Batmanem mógł podnieść 3,5% całej góry Everestu, przy czym istnieją spekulacje, że jest tak silny, aby rozbić małą planetę czy zniszczyć granice przestrzeni i czasu, a podczas walki z Black Adamem musiał się powstrzymywać, bo przeciąłby księżyc na pół, jednak jego siła może się wahać. Promieniowanie słoneczne może tymczasowo wzmacniać albo osłabiać Supermana, zanim wróci do bazowej siły, dzięki czemu w jednym momencie mógł podnieść na przykład 3 miliardy ton w zależności od siły rozbłysku słonecznego, a w swojej najmocniejszej formie wyciskał na ławie ciężar Ziemi przez 5 dni z rzędu, tylko się przy tym pocąc, rzucając też w tej formie gwiazdą neutronową do innej galaktyki, przy czym gwiazda neutronowa może ważyć 2,5 nonylionów kilo, a trzeba w końcu nią jeszcze rzucić. To tak naprawdę pokazuje jego siłę, bo musiał rzucić czymś ważącym 2,5 nonylionów kilo, a na przykład odległość z naszej galaktyki Drogi Mlecznej do Andromedy wynosi 2,5 miliona lat świetlnych, czyli 23,5 tryliona kilometrów, więc aby rzucić gwiazdą na taką odległość, musiał wywrzeć na niej ogromną siłę, bo oczywiście rzucona gwiazda traci pęd i prędkość z każdą chwilą, w której leci, jednak nie można określić, jak tak naprawdę jest silny, bo zaraz może zrobić coś jeszcze bardziej spektakularnego. By Superman był tak silny, być może w niektórych wersjach musi bardzo dużo jeść, aby utrzymać formę, ale nie wiemy, czy tak to działa u Supermana, z czego nawet możliwe jest to, że istnieje kryptonit, który jeszcze go wzmacnia, dzięki czemu mógłby więcej podnieść, ponieważ różne kryptonity różnie wpływały na Supermana, gdzie był nawet taki, który zmieniał jego orientację na innych facetów, więc skoro istnieje coś takiego, to pewnie mógłby się jeszcze innymi wzmocnić. Podsumowując, Superman w filmach może podnieść maksymalnie 2 miliardy ton, czego niestety nie widzimy, ale w komiksach jest tak silny, że ciężko to w ogóle pojąć, mogąc rozbijać gwiazdy, a może nawet wchłaniać żółte słońca, bo co miałoby go powstrzymać?
A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i czy Superman dałby rady podnieść Boxdela. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!